Siemanecko widzowie, na dzisiejszy odcinek mamy do wydania 3 punkty. W dzisiejszym odcinku skupimy się na walce, widzowie. Ktoś nam bardzo ci da. I dodatkowo jeszcze jeden punkt wydamy sobie. Jeden punkcik wydamy sobie tutaj. Walkę. Na to. I mamy wydane punkty. Patrzcie, kto do nas wrócił. O, taki długi. Patrzcie, kto do nas wrócił, kogo my nie widzieliśmy trochę. I w dzisiejszym odcinku robimy znowu misję poboczną. Zobaczcie widzowie, jak mi się skupiłem na misji. Zobaczcie widzowie, jak się skupicie na misji pobocznej. Zobaczcie, który możecie mieć poziom. Patrzcie na mnie. Ja Horizona mało gram. Mega. Łem. Zero Dawna. A patrzcie, który mam poziom tutaj. Patrzcie, jak się skupiłem na poboczności, jak i patrzcie na ten poziom. No. Ciekawie. No ciekawa fabuła. Jak coś jest dla mnie ciekawe. O, ja lubię grać, widzowie. A wy wiecie, widzowie. Ja mówię, jak będzie mi się jakaś gra podobała, mogę ją grać często. A ta gra mi się podoba, bo grafika ładna i ciekawa fabuła. I chce mi się grać. Słuchajcie. Słuchajcie.
Spokojnie.
To jest fajne, widzę. To się da też jeździć. To są chyba. K, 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 A, C, R, S, K, O, K, O, L, C, O, G, S, E, K, Kolco z Wiety. Wiecie? Kolco z Wiety. Wiecie, jak zabijamy kolco z Wiety. Zadamy kanister. I na... Debil! Chcę się obrócić. Się. Sobie nie. Mnie nie można zauważyć.
Musi poczekać i mu strzelić po prostu kanister. A wiecie, że to trudne jest ten kanister trafić. Jak pokonamy kanister i strzelimy mu kanister, możemy iść. Możemy iść dalej sobie. No już tu nie chodzą. Idźmy sobie dalej. Czekajcie. Ja zawsze zostawiam go teraz. A jak się skupiam na misji pobocznej.
Współrzędne, które Wezre dał zbiramy w beznadziei. Pora zobaczyć, co knuje zaćmienie. Tu są jacyś ludzie. Utaru. Czy ktoś ich zmusza do kopania w tych ruinach?
Chyba tak. Widzę. Jak widzicie? Zmuszają.
Te maszyny wyglądają na zdominowane. Lepiej uważać.
Więc lepiej uważać, jak są łatwe.
Zaćmienie. Pewnie zmuszają Utaru, żeby dla nich pracowali. Muszę dostać się do tych ruin i dowiedzieć, co knują.
Co się stało strażnikom?
Uciekajcie. Ryby. Zanim będę pomagał ludziom. Nie myślcie, że będziecie mogli zmuszać lupy sobie ludzi do ciężkiej pracy. Bo zobaczycie, jak ja was zmuszę.
A szukaj ile chcesz.
Zobacz. Zobaczcie. Jak się fajnie zmusza ludzi. Hama. Chamie. Typowy ham. Fajnie się zmusza ludzi.
Fajnie się zmusza ludzi. Jezu!
To pomogę.
Życie. Ja was będę szanował. Zobaczysz.
Wiedziałem, że cię znajdę.
Życie. Tam się fajnie zmusza ludzi. Zobaczycie. Zobaczycie, jak ja was pozmusam. Tego. Ha. Elo.
To już wszyscy. Teraz muszę wejść do tych ruin. Pokrzyżować plany Wezrego.
Zobaczycie. Widzicie, widzę, jak zmusza się ludzi, wchodzę ja. I mój elo.
Hej! Pomogę ci wejść.
Okej.
Pogadajmy.
Nie otworzysz z tej strony. Ma jakiś specjalny zamek. Dranie z zaćmienia. Dobrze im tak.
Czyli Wezry znalazł sobie fortecę z prawdziwego zdarzenia.
Słuchaj. Chcesz ich zaskoczyć? Wykorzystaj górne rusztowanie. Południowy mur nie jest jeszcze gotowy. Wezre ukrył się po drugiej stronie jamy.
Kim jesteś? Jesteście.
Jestem Jew. Z plemienia Utaru. Zaćmienie grasowało wokół pieśni ziemi i porywało naszych ludzi. Zarobiłbym się na śmierć, gdyby nie ty.
Wiesz przypadkiem, czego mam się spodziewać?
Zbirów zaćmienia, zabójczych maszyn.
Wiesz, jakiej broni?
Co, ale ich wódz...
To nie.
I stracić...
Więc zostań tu i zostań, jeśli kogoś
<laughs> Ja sobie
Dobra, widzę. Chodzimy tam. Mówię. Ja nie dam rady. Myślicie, ja nie dam rady. Walczyliśmy już, widzę, z gorszymi rzeczami.
Co tu się stało? Przedwieczni musieli tu stoczyć jakąś ciężką bitwę.
Chcesz się bić? Alarm!
Tego alarmu nie ma.
Wezwał kum.
Przedwieczni stoczyli tu zaciekły bój. Miejsce zrobiło oblężone.
Oj, jeszcze do tego się zbierzemy. O, łuk dostaliśmy, widzowie, czekajcie. Sprawdźmy. O. Ten łuk chyba jest lepszy sobie. A, ten łuk ma to. Obrażenia. Z ukrycia. 25. Tak. Czyli ten łuk jest na ukrycie dobry. Na słabe obrażenia. Ten ma lepsze. A tak mamy dobry łuk, widzowie. Mamy łuk dobry. Mamy dobry lód. To, co my teraz używamy, widzowie. Rzeczy, których używamy, to jest to. To jest dobre. To. To jest dobre. To. To. I to. To jest ten łuk, który my używamy. On jest dobry. To jest presy łuk.
Ludzie cienia. Krew i pot niewolników zrosiły to pradawne pole bitwy. Niebawem zbierzemy żniwo naszego przeznaczenia.
Widzowie, słyszeli?
Tędy mogę wejść. O, plecak jest pełny. Może wykorzystam schowek. Zaćmienie nieźle się tu zorganizowało. Czas z tym skończyć.
Czas. Strzelamy jedną strzałą. Mówimy elo. Ile ich tu jest? Czekajcie.
Ani drgnij, cudzoziemko. Budujemy jako jedna będziemy władać tysiącami.
Beka!
Masy karcza przestaną być nam brzemieniem. Jesteśmy wolni.
Dobra.
Możemy podbijać.
Dobra, czekajcie, widzę.
Czekałem.
I pomyślałem, widzowie. Ja zawsze myślę, widzę. Raz. Ja często myślę, żeby nie ginąć. Czekajcie, widzę, sprawdźmy. Nikogo już tu nie ma? Widzowie, co ja zrobiłem?
I niebo przestaniemy zapomniku. Znany świat zadrży, gdy nasz cień rozciągnie się ponad ziemią.
Wszyscy?
No i po strażnikach. Teraz czas na dowódcę.
Wszyscy.
Te głośniki muszą być podłączone do jakiegoś źródła zasilania.
No.
Prawdopodobnie w tym wielkim budynku.
Okej.
Tam go poszukam.
Dobra, widzowie, teraz poszukajmy pana o nazwie dowódca. Jak ona powiedziała? Powiedziała Aloy. O.
Cudzoziemka?
Uwięzieni u Taru.
Kim ona jest?
Muszę ich uwolnić.
Pomóż nam!
Szybko. Uspokójcie się! Zaraz was uwolnię.
O, chwała ci!
Dobra, czekajcie. Sposób uwolnią. Okej.
Trzymajcie się! Wyciągnę was stąd! Jesteście bezpieczni. Uciekajcie jak najdalej stąd.
Ale co zrobisz?
Posprzątam ten bajzel.
Sama?
To pewna śmierć.
Jasne. Dla tych zbirów. Słuchajcie, znajdźcie kryjówkę. Ja się tym zajmę. Pora zająć się Wezrechem.
To idzie do plecaka.
Czekajcie.
Czas upłynął. Maszyny są już na zewnątrz. Wprowadzam sekwencję detonacji.
Czekajcie, widzę. O, nie.
Ja sam jeden będę władać sztukami. A kiedy już przejmę ich moc, zabezpieczę nam przyszłość.
Może najpierw zabezpiecz swoją kryjówkę.
A, zbawczyni południa. Jak miło, że sama się oddajesz.
Zamilcz, Wezry.
Ta zemsty.
Tak, niszczyciel nie ułatwia sprawy. Trzeba go załatwić. Szybko!
Jezu. To jest mocne. Jezu, to jest mocne, widzowie. Musi tu wejść. Chodź. Chodź tu. Ja nie patrzyłem, jakie jego strzały działają. Niszczyciel nie ułatwia sprawy. Widzę, jak ona mówiła. Jak mówiła zbawczyni południka. Nie!
O kur... Jezu. Wypuść!
Udało się! Wezrę, będziesz następny!
Jezu.
Nie poddaję się.
Haha. Myślałeś, że mi się nie uda za pierwszym razem? I zginę od maszyny?
Chcę patrzeć, jak umiera.
Dobrze, widzę, że dowiedziałem się jak leczenia.
Musiałbyś się bardziej postarać.
To jest fajne, widzę, z tym leczeniem.
Wystarczy to.
O wtedy jak się skończyło leczenie, już nie miałem wcale już go.
Oboje zginiemy w mgnieniu oka.
Już go wcale nie miałem. Dobra. Fajna misja poboczna, na pewno mogę wam powiedzieć, że polecam, róbcie misje poboczne. Są ciekawe i fajne.
W porządku?
Tak, dam radę.
Miałem nadzieję, że dasz tym łotrom do wiwatu, ale to jest piękne.
Pozostali. Mieli się ukryć, czy oni...
Wszystko dobrze. Wszyscy mają kryjówkę. Będziemy tu obozować, aż odzyskamy trochę sił. Potem wezmę ich do pieśni ziemi.
Dzięki.
Słuchaj, czasem wśród swych majaczeń Wezre wspominał dawnych towarzyszy. Mówił, że lada dzień tu będą. Grozi nam coś?
Nie wiem. Ale dowiem się tego.
Wezre spędził tutaj trochę czasu. Rozejrzę się. Sprawdzę, czy zostały tu jeszcze jakieś siły zaćmienia.
Wierni członkowie zaćmienia, jeśli to widzicie, to opuściliście Królestwo Słońca, podążając nową drogą.
Już to kiedyś widziałam. To był chyba ostatni.
Zostawiłem wiadomość w beznadziei. Jeśli inni żyją, znajdą ją i dołączą tu do mnie.
Nie, jeśli już się nimi zajęłam, a zajęłam się.
5 plemion, 5 bomb. Tyle tylko potrzebuję. Gdy ich stolice legną w gruzach, będą musieli poddać się mej władzy.
Jedno trzeba mu przyznać. Miał rozmach. No to już wiemy chyba wszystko.
Jak poszło?
Dobrze.
Kompani Wezrecha nie żyją. Utaru nie muszą się już obawiać zaćmienia. Podobnie jak reszta świata.
Cóż, nie myślałem, że taki zbieracz jak ja mógłby pomóc komuś takiemu, ale... W każdym razie, Aloy, szukaj nas w pieśni ziemi. Do zobaczenia.
O. Też widzowie, dostaliśmy 5 punktów. I 15 poziom. Widzicie, widzowie? I teraz mamy tylko misję fabularną, już żadnej misji pobocznej nie mamy. Szybciej. Kontakt już mamy kocioł. 18 poziom. Nie. Mhm. Czekajcie. Wezmę sobie będę kończył tu. Na razie. Ero. Bye.